Witajcie, moi drodzy, jak co roku będziemy organizować stream. Stream z okazji wielkiego finału Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. Tym razem jest to 33. finał. Jest to stream portalu joemonster.org we współpracy z firmą WebSensa, dzięki której mamy oprawę graficzną i to świetne studio. Także serdecznie zapraszam, pozdrawiam i dziękuję. W trakcie tego streamu będziemy oczywiście zbierać nasze eskarbonki. Jeśli ktoś wpłaci do naszej eskarbonki, pojawi się taki oto komunikat dźwiękowy. I na ekranie zobaczymy wasz wpis, jeśli chcecie jakiś zostawić, jeśli chcecie być anonimowi, możecie zostać anonimowi, też nie musicie podawać swojej kwoty. Link do eskarbonki będzie zawsze w opisie i będziemy go przypominać. W trakcie tego naszego wydarzenia będziemy też sobie przeglądać nasze aukcje i sprawdźmy teraz, jak to będzie wyglądać. Tutaj na ekranie naszych aukcji będziemy sobie mogli przeglądać to, co wystawiliśmy, a w tym roku mamy naprawdę bardzo dużo fantów. To są te, które znajdują się za mną, ale nie tylko, ponieważ nasi bojownicy wstawili też bardzo dużo swoich aukcji i jest tego naprawdę super dużo, za co jestem wam ogromnie wdzięczny. Także sobota 19:30, kanał YouTube Joe Monster. Widzimy się, serdecznie zapraszam, pozdrawiam, do zobaczenia i siema!